dwadzieścia sekund do ucieczki. Most Wanted.
Inna mapa?
Hmm?
Nie wiem nawet.
Inna, inna.
Ten wziął tą kurde...
Tam pokręconą wziąłem.
Wziął tego diabła. <laughs> Aż start popsułem. O, już na samym początku. O, jaki koleś.
O Boże.
Wow, to chyba jest ta głupia mapa.
Owszem.
Jedź po lewej na razie.
Ta pokręcona menda.
<laughs> O. <laughs> No nie.
Ja tu nie wiem, gdzie mam jechać. Kurde, blokuje się na wszystkim.
Mm, zaraz mnie złapią.
Pomóż tutaj, pomóż, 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 pomóż! O, dzięki. O, ostatnia sekunda. O, okej, masz już.
<laughs> Ja to umiem trzymać w napięciu.
Ej, po lewej, po lewej, po lewej.
No, tylko mi samochód stanął.
Uważajcie, bo zsuwa. <laughs> Tam macie na tym skrócie.
O, dzięki.
No, oczywiście ja się musiałam coś wjebać w jakiś daszek.
Ła, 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 ła. No ty budowlaniec.
O, daszki masz odczekane.
No.
Te. <laughs>
Dziwną trasą pojechałem. Wow, siema. Słów. Co słychać?
A nic nowego.
Wow. Maska mi się otworzyła przez na moment chyba.
Nie, ja tego nie przejadę. Raz mnie złapali mnie. Fuck.
Weź mówić, to bym ci ZiPeK puścił. Chyba, że nie masz.
Czy mi się odnawia?
A. Mamy jeszcze jedną szansę. Teraz nas dogonisz, będziesz przy nas. A, już jesteś. Już.
Wow, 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 wow. Wow, wow, ile tu jest blokad? Jedna za drugą.
Jakieś kartony do tego.
Hanki.
<laughs> To jest zabójcza bro- broń na policję, czego nie hamuje na zakręcie.
Mm, ja też nie zahamowałam.
Wow.
<laughs>
Jak mi skręciło. On jest za bardzo skrętny, ten samochód. Latam po wszystkich końcach mapy.
Od ściany do ściany.
No, żebyś wiedziała.
Siema!
No!
Jak ja lubię w tych suwów <laughs> napierdalać.
Nie straszę jebany. Pierwsza. Mhm. Ziany.
Naciśnij, ciśnij, mamy trzy minuty. I pół.
O Boże.
Trzy minuty.
ZiPeK! ZiPeK! Dzięki.
Kurde. <laughs>
No jakie szmaty, no.
No drugi raz cię nie uratuję.
Nie, nie dojadę, kurwa, zaraz mnie złapią. Nie, dobra, lajtowo. Wyszłam z tego. Dziewięć kilosów jeszcze. Ja pierdolę. No taka zjebana mapa.
No, strasznie.
Po, le po lewej może jedźcie.
No jeszcze taksówka mi się wjebała. Idź pan w chuj.
Eee. Kurde, naliczałem ci jakieś punkty za niszczenie tych suwów? Bo trochę ich naniszczyłem.
Chyba, chyba tak, chyba tak, no.
Ło, jedna blokada, druga blokada, trzecia blokada. Kurde. Całe miasteczko. Kolejny S U V.
Się przebiłem.
Siema.
Powinna Andzia, Andzia ładnie przejechać przez nie.
Kolejne dwie blokady po lewej proponuję jechać. Znowu po lewej. Dwie blokady następne. Trzy blokady. Po lewej. Cztery blokady po lewej. O, piąta to już gorzej, ale przejechałem po lewej. <laughs>
No kurwa taksówka. Zajebana. No jedź! Nie!
Oj.
Kurwa.
No nie gadaj, przecież taksówki tak bardzo nie blokują.
No ale potem mi się wjebała ta. Pała w ryj.
Wow.
Taksówka z tyłu i dwie pały, kurwa.
O, dziękuję.
Spałowały cię.
O, dzień dobry.
Gdzie tu jest kolczatka? Kurwa, tu. Siema taksówka.
O! Cię puknę.
<laughs> Przekleństwo to nie.
Prawa, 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 prawo. Ła, tu są te drzewa.
O, drzewo!
Tu są te drzewa.
O, pała.
Spierdalaj.
No przepraszam, przepraszam.
Mikołaj!
Przepraszam.
Wow!
Ech, czemu ja zawsze muszę być ostatnia? Ja wszystko zgarniam. Do chuja wafla.
Miki już raz mnie uśmiercił w lolu, teraz ciebie chcę uśmiercić tutaj.
Nie, nie, nie. Oj, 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 oj.
pięćdziesiąt cztery sekundy, wiecie?
Sorry.
Jedźcie, ile sił w dupie.
Gdzieś była kolczatka, nawet nie wiem gdzie, wjechałem na nią.
No bo mnie pchnąłeś na nią.
Mhm.
Ją, kurwa! Backflipy w powietrzu.
Ja nie dojadę. trzydzieści sekund macie.
W lewo, w lewo jedź.
Za późno.
Ja pojadę w lewo.
Dojdziecie?
Może. Wow, jak mnie wybiło.
Wow, ale beczki kręcisz. O szlak, ile tu jest suwów!
Jedź, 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 chłopie.
Ile tu jest suwów?
Jadę, jadę, dojadę, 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 dojadę.
Okej. siedem sekund, a ja pewnie, kurwa, jak zwykle się...
Zatrzymały mnie.
sześćset metrów, no do chuja! Jak zwykle. Idź pan w chuj.
Wiecie, ile im brakło? Wiecie, im brakło? Wiecie, ile im brakło?
A?
Metr.
Metr, widać, kurwa, jest napisane.
O.
Ale żal!
Brawo.
O Boże. A ty lepszy, bo jechałeś przede mną przecież.
No ale mnie kur... Tam potem pod koniec były trzy suwy naraz.
Zero pieniędzy za to. Metr, metr od pieniędzy.
No dostałem dwa tysiące.
Ja dostałem zero.
Co najgorsze, co najgorsze, że to się nagrało.
Nagrywałeś to?
Nagrywasz to?
Wyrzuć to, bo to nie wyszło nam.
Usuń to w pizdu.
Oj tam.
Wyrzuć.
Chyba będą jaja.
Nieudane nasze.
No to muszą być tylko udane?
Miały nie być wrzucane te chujowe. Co to idziemy w ogóle?
Ale start!
A jakieś okrążenia.
No takie jak mój.
Wow.
Kręcaj. Masz siedemset skrętów, chłopie. Dajesz.
Wiecie co robię, jak skręcam? Przechylam głowę.
O Boże, to już jest choroba.
<laughs> Strasznie trwa. Aaaa! No nie. Nie mogę się ruszyć. <laughs>
O, jak, jak mnie zarzuciło. Chodź jebnę magnesa.
A ten co zrobił? Oj. Dzięki, że mnie pchasz.
Czemu ja cię kur... Czemu ja cię kurwa popycham właśnie?
Muszę mi dobić. Ech, chyba tego nie skończę.
Masz za szeroką dupę, kurwa.
Ła.
<laughs> Jeszcze się kurde w drodze.
No. Tarczę włączyłem, Boże.
Kurwa, tu jest kilka okrążeń, ja pierdolę.
No dwa.
A ten się już nie cieszył. <laughs>
Nie, spuściłem z gazu. Człowieku, umiejętności używasz. Na prywatnym wyścigu.
Bo to tarcza była. Pomyliły mi się. Chciałem, chciałem nitro użyć.
<laughs>
A choćby nawet, kurde, ja takich rzeczy na, nie używam nawet na prywatnym.
Ja mam sto jedenaście nitro, no to chłopie. Mogę użyć.
No to, ale zna ludzi lepiej.
A, a ty kim jesteś?
O, meta.
Robotem?
Na obcych.
Obcy siedem. <laughs>
Jak mi jebnął. Jak mnie kurwa zarzuciłeś? Człowieku, co ty robisz?
Dobrze, napierdalaj go tam.
Kurwa, a masz.
No, przynajmniej do mety dopuści, dojechała, puściła.
Kurde, nie mam tarczy. Ale mi się przydała. Miał być bez umiejętności.
No ty użyłeś tarczy, no co?
Jaki cham.
I tak bym cię wziął, bo ty nie hamujesz na zakrętach.
No nie hamuję.
No. I na tym ostatnim zakręcie cię wziąłem właśnie przez to, że przyhamowałem.
dwadzieścia sekund pojebało was. Jestem dopiero w połowie, kurwa, tej trasy.
Bo on to zrobił tak.
No i chuj, znowu ja dostanę pieniędzy.
Mikiego wina. <laughs>
Idźcie w chuj.
<laughs> Tak nie braknie ci pięciu metrów.
O, o, o gówno.
Ojej.
No dobra. Ja zrobię ci ten.
No, dostałam dwa tysiące, no kurwa mać. O, pięć tysięcy gotówki. Dzięki. Oni mnie rozumieją.
Masz. To teraz ty zrób ZiPeK jak chcesz.
Moment.
To była prosta trasa. Chciałeś prostą trasę przecież.
Proste, ale nie z wami, waszymi samochodami, Mikołaj.
No właśnie, no.
No. Co ja mogę, kurwa? Mogę was posmyrać po dupach z odległości dziesięciu kilometrów, kurwa.
Problem. A możesz kupić sobie samochód jakiś.
Ale ja, ja zbieram dużo.
Bo znalazłam fajny samochód. Już ci mówiłam zresztą.
Ujgu co, co chwilę gruby chce. Ujgu.
On kurwa miał jechać po siostrę, a nie napierdalać w klasza.
No.
A widziałam, jesteś nad zipkiem, widziałam, widziałam.
No.
Bo ja mam przerwę.
<laughs> Nie wiem, jak kurwa nie mam presji wyścigu, to jeździ mi się zajebiście.
Dobra.
Nic nie przypierdolę, nic, ani jednej ściany.
Ja nie będę taki.
Znajomy podniósł klasę swojego samochodu.
No, już, już.
<laughs>
Da się jeszcze podnieść.
Kurwa, jeszcze wyżej niż S nie wiedziałem, że jest. <laughs>
Jesteś wyżej?
Coś ty. Nie. Twórz wyścig. Ale ja tym razem będę grał...
Miałeś tworzyć ty.
Ja tym razem będę grał fair wobec Andzi.
Oj, zajebałam w ścianę.
Twórz, bo dobrze ci się przy... wysyłałem zaproszenia.
No ale którą trasę chcesz?
Mi wszystko jedno.
Zajebistą. <laughs>
I tak z nami wygrasz teraz.
Zajebistą. A co, zmieniłeś samochód?
No.
Też mogę zmienić przecież. Słuchajcie.
No nie musicie ze względu na mnie zmieniać samochodów, ja sobie dam radę.
Nie no, bo... Żeby było porówno, nie?
I w sumie może być. Czekaj. Chwila, sekunda.
Aha, coś mi na Steamie napisała, ja tak jeżdżę, jeżdżę, co nie wiem, zamiast odpisać.
Kurde, Andzia, ale że ty masz samochód, kurde, klasy D.
No mam trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć i już nie mogę ulepszyć, bo zbieram części na lepszy samochód. To na chuj.
Kurde, właśnie, ja <laughs> nie mogę obniżyć bardziej.
Dobra, no jejku.
Może być w C i tak cię ogra przecież. A czekaj, jak to jest?
Właśnie jakby chociaż była w C.
Podoba mi się, jak jadę samochodem i tak się odbija na przykład drzewa w tym w karoserii. Nice.
No, się odbijałem drzewa w karoserii? Fajnie.
A.
Wiesz, o co chodzi? Albo lampę.
Miałem zadać pytanie, ale ogarnąłem się.
<laughs>
<laughs>
Oj kurwa, jesteście jacyś dziwni jednak. Znajomy podniósł klasę swojego samochodu. Następny kurwa. Idź pan w chuj.
Mieliśmy obniżać Mikię, nie podnosić.
Ale to ja sobie wziąłem coś innego, chłopcze. O, teraz będzie dużo wyścigów. Patrz. Pościg czy coś normalnego?
No, może być pościg.
Pościg.
Hajsy się przydadzą.
Gdzie to są te pociągi? O, jest.
Tylko nie tą zjebaną trasę, proszę, Mikołaj.
To jakąś inną wezmę. Wiesz?
Mhm.
Mazdę wziął.
Mazda.
Ale nie tą, nie tą co myślisz.
To jest chyba ten pierwszy jego samochód, nie?
No.
A widzisz!
To było mówić, ja też bym wziął pierwszy.
Padłam.
<laughs>
Wiejski tuning ZiPeK.
Spadaj kurde, drugi dział, ja nie mogę. Co wy macie?
Wigo też, Wigo też.
Pierdolita farmazony.
W sumie ja też.
<laughs>
Też mam spoiler, widzicie? No.
Ja też mam
Fajne to nie?
No zauważcie, że wy też macie naklejki, no i...
spoiler. Ja nie mam naklejek.
A to jest fabryczny, a to jest fabryczny.
Ale start, ja pierdolę.
No, udało mi się.
Jak powoli jedziemy.
Teraz się poczujcie jak ja, kurwa.
Ale powoli jedziemy. Wow.
No nie?
Ale nie wiebuj się we mnie.
To to kurwa na policję jest.
No jak?
No.
Kurwa, myślałem, że zwykły.
No ja już chciał, kurwa, spierdalać przed psami. Znaczy przed ludźmi.
Wow!
O masz.
Chuja! <laughs> Kurwa, ja to długo nie pożyję.
<laughs>
Tamtym samochodem jak pierdolnąłem, to chociaż kurde leciały te samochody.
No to chuj, widzisz, jak ja mam, kurwa, przejebane. Widzisz? No, <laughs> już.
Kurwa, słup.
Przeszło mi.
O, pierwsza jest.
O Boże. Dzięki. Słowa mnie przyjebał.
Uf. Ja to jadę, bo nie wiem, czy zdążę.
Jedź, jedź.
O, jak tu skręca, o Boże.
<laughs> Widzisz, jak mnie w dupę gwałci.
No lubię.
A ja nie lubię.
No co ta policja robi? You are drunk!
Jeździć nie umiem. No spierdalaj mi spod kół!
<laughs> Kurwa, na boisko? <laughs> Pogrzało?
Na boisko. Nie wiem, pierwszy. O kurde, słuch.
Boże, ile blokad aż mi się mieni w oczach.
No troszkę. No, po lewo wszystko da się zrobić.
Ja wyprzedziłem cię. Też. O kurde.
No, da się złapią.
Pomóż trochę. O, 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 o. Nie zapali. Wow.
Ja mam tylko dwa razy jeszcze to przepychanie.
Ja nie mam nic już.
Papa, jeszcze, jeszcze nie używaj.
Oprócz pompowania.
Ale tutaj są, tutaj są trzy, co nie? Mogę nas trzy razy złapać.
Ale ładne góry.
Kurwa, patrz na drogę, a nie na góry, jebańcu.
O, idź, uciekasz.
Jak mi się jakoś ładnie... Jakoś mi się ładnie tą imprezą jedzie teraz.
No masz. Ponoć dobry kierowca każdym samochodem pojedzie.
No nie? Mi chyba brakowało tej kamery z maski, nie? Po prostu. Jakoś od razu czuję większe umiejętności kierownicze. <laughs>
O, przebiłem się. Ładnie.
O kurwa, ale mi zajebał w bok. Jebany.
Łoszlak! Tiry!
<laughs> Mijaj, mijaj.
O Boże!
Którędy ty prowadzisz, człowieku?
Nie kazałem ci za mną jechać. <laughs> Były kilka ucie... A! O, przebiłem się.
B!
Prawa, prawa, prawa. A.
Aha.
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 Czyżby mam... Czyżbym dwójkę muszę wciskać?
Aha, nie. Nie, nie musisz. O kurwa. Ale się ustawili jebańcy.
O, suwy są.
No. Nie da się ukryć.
Może zdążymy jakoś. No nie, daleko nie jest.
To sześć kilometrów ja mam. On macie po pięć, coś tam.
Brzydko pierdzi ten samochód. Bardzo ładniej.
Nie robi wzium.
Oszlak. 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 No dobra, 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 dobra. Ucieknę, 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 kurwa, uciekłem, ja pierdolę. Nie, nie uciekłem. Teraz uciekłem.
No jedź, ZiPeK. Torujesz drogę, kurwa. No to jest pewien skrót zaraz.
Po prawej, po prawej. O, mogłem skręcić.
Czemu skrótów nie używacie, gamonie?
Zapomniałem o tym.
Ale cioty!
Jak wyskoczyła. Wow.
O Boże, nie w tą stronę?
W tą, w tą.
O kurwa. Myślałam, że w prawo.
Nie, bo w prawo jest na wyścigach.
No właśnie. Przyzwyczaiłam się. Ukryto kolczatkę.
Gdzie?
O, po lewej. Ja się wjebałam.
No i przejechałem ładnie.
O, jeszcze jedna. Po lewej. O, słup. Ale ominęłam. <laughs> Hehe.
A.
O, o, blokada.
Czemu ja jadę ostatni?
Po lewej jedźcie. Blokada, nie wiem po której, po prawej.
Dwa kilometry, pięćdziesiąt sekund. Kolczatka po lewej. Yy, po prawej i po lewej.
Ale jebią tymi kolczatkami. Kurde, i się pogubiłem. Jak mówisz, prawa, lewa.
No tak samo jak ty przedtem mówiłeś.
O fuck. O, mieściłem się.
Kolczatka po prawej.
Szlak, znowu przejechałem potem.
Kolczatka po prawej. Kurwa, nie mam pompowania. Ładuj się, skurwysynu! O nie.
No nie wiem, czy zdążę.
O nie. Mam dwieście metrów dosłownie.
Szlak.
Dojechałam. <laughs> Haha, pierwsza.
Kurde!
On tego zapuszkują? Czy dojedzie?
Nie dojadę, no. Ja pierdzielę.
Szybko, kurde, wsteczna redukcja i...
dwadzieścia tysięcy w gotówce, czajcie. Nice.
Ja mam siedem tysięcy, ja nie wiem, jakieś cheaty na, na...
siedem i dwadzieścia dostałam. Z tego, z losowań.
No to chyba, że tak.
Nie cheat, kurwa, bo ci jebnę.
Cheaty!
Co to za spam?
Ja czemu nie dostałem karty? Albo nie skończyłem.
Bo nie skończyłeś.
<laughs>
To co teraz?
Nikt tu drzwi nie umie zamykać.